Siemano, z tej strony DIIM2 i dzisiaj zapraszam Was na odcinek z tomboli koła losu i tego, co zostało zadane na event świąteczny. Ze względu na to, że trochę czasem nie szastam, to powiem tak, jak jest i to wszystko widzę. Jest tombola, jest koło losu, jest karty OK, są skarpetki, jest masa rzeczy w IS, tak sami widzicie, od kostiumów, kostiumy plus, mamuty, pety, czy pety, wierzchowce, czyli dużo, dużo, dużo wszystkiego zostało dodane. Karty okejki, pieczęć Manu 15 silny, taki słabszy dzik o 5% plus 1500 HP, więc myślę, że jeśli ktoś chce 49 SM-ów, chyba warto zainwestować. Co do koła losu, co my tutaj w ogóle dostajemy, co my mamy. Koło losu ma 3 poziomy, więc to trzeba pamiętać. Podstawowe rzeczy w pierwszym poziomie to możemy dostać właśnie, ale to są chyba jako nagrody główne z tego co pamiętam, więc nie ma co się łudzić, nie będzie tak kolorowo, nie wygracie od razu broni, a jak wygracie, to gratuluję serdecznie. Co do samych nagród głównych, myślę, że pieczęć własny walecznego lwa, czy też magiczne metale, jakieś inne duperele również przydatne. Drugi i trzeci poziom tutaj już jest bardziej rozbudowany, kamienie, relikwiarz Bruce, oczywiście bronie, bronie, bronie świąteczne. One są chyba takie same jak w ubiegłym roku, z tego co pamiętam. Wizerunek broni plus, tygrys bengalski, dzwoneczek, wierzchowce, wierzchowce, jeszcze raz wierzchowce, białe lwy, profesorka, kamienie. Trzeci poziom daje nam brąz z kości smoka, tygrysa, kolczyki z kości smoka, kości tygrysa, więc tak naprawdę dodatkowe duperele, które gdzieś tam się pojawiają. Niestety pamiętajcie, że są nagrody główne, nie że są i losuje się spośród tylko tych. To jest minus koła losu. Okej, to teraz jak takie lecimy po kolei, to czas na drugi poziom, czyli co tutaj mamy? Standard bronie. Tutaj chyba tylko są lepsze rzeczy takie, no wierzchowce, perły, to jest coś, co nie widziałem wcześniej ani później. To reszta standardowo, więc myślę, że tutaj nie ma jakiegoś wielkiego bólu o to, co z tego leci. Wszystko chyba kończy się, a nie, zwoje egzorcyzm, tu podziem, tam zwojem egzorcysty. Więc jest całkiem nieźle. Co do samej tomboli, tombola, no cóż, jak tak się zaczyna, to ja się boję, co będzie dalej. Będę próbował robić ją przez cały grudzień, dopóki będzie dostępna. Natomiast czy uda się zrobić ją tak, jak powinno być i powinny być jakieś główne nagrody? Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już więcej nie kupuję dzisiaj losów, bo się nie opłaca. No, sam syf. Teoretycznie sam syf mi dzisiaj poleciał. Sylwester się pochwalił, że poleciały mu jakieś fajne rzeczy, że berserek, że skrzynka poleciała mu peta, dla peta, więc gratulacje, gratulacje, to jest jakieś 400 milionów, więc myślę, że chłopak zyskał na kole, na tomboli całkiem nieźle. Choinka w M1 jak zawsze jest. W M1 też możemy zobaczyć takie cudaki jak Świętego Mikołaja, który daje nam reniferka oraz grzaniec. 5 skarpetek i dostajemy prezent, do którego możemy gdzieś tam dostać jakiś kamień duchowy czy coś.
w tym rodzaju, co byśmy chcieli, co nam naprawdę myślę, że ułatwi grę. Ja w tym roku, jeśli będę dropił, to będę dropił o wiele tego mniej. Wszystkie rzeczy, które gdzieś tam wydropię, prawdopodobnie będę się starał Wam nagrywać. Co dalej, to znaczy będę starał się nagrywać gdzieś pewnie rano, więc mam nadzieję, że coś tam nadropię, ale myślę, że to nie za duży drop będzie, więc tutaj musicie wybaczyć. 60 tysięcy myślę, że na pewno nie dobije, tak jak tam jakiś wcześniej niedobitek. Gratuluję, ten event trwa od kiedy? Od wczoraj. A tutaj już 60 tysięcy punktów, to do końca eventu będzie ile? 6 milionów? Myślę, że taka możliwość jest. Co do reszty postaci i reszty tomboli, niestety nie wchodzę na te postacie 70, co mają biologa, tylko staram się robić na mniejszych levelach, żeby nie marnować tam rzeczy z groty. Bo siedzą sobie w grocie. No, kory, przyznam się, przydadzą się. W przyszłości się przydadzą, będzie można, nie wiem, spróbować ulepszać dalej. To jest wierzchowiec. Wierzchowiec myślę, że jest bardzo opłacalny, jeśli chodzi o zakup. Z tego względu, że daje 15% na potwory, silny przeciwko metinom, zwał jak zwał. No i 1500 HP, czyli to jest taka słabsza wersja dzika. Ja stwierdziłem, że to jest głupi pomysł, że źle to wygląda. Jednak dostałem odpowiedź od Sylwestra dziewczyny, że to jest milutkie, że ten mode pasuje, że tutaj wszystko jest w porządku, on tak powinien być dodany na święta, bo przecież to jest miłe zwierzątko. No tak, może i tak być. Co do samej tomboli, niestety nie udało mi się zupełnie nic wylosować dzisiaj ciekawego. Może jutro będzie następny lepszy dzień. Myślę, że gdzieś przed świętami wrzucę taki odcinek z tomboli, co tam do tej pory z tomboli wylosowałem. A tym razem się żegnam i niestety sorry za krótki film. Myślę, że w tym tygodniu jakiś się jeszcze powinien pojawić dodatkowy. Na pewno chciałbym nagrać Alaskę, Nebrisa, PLA, dwa odcinki, które gdzieś tam leżą i czekają, aż się nagrają jakimś magicznym sposobem same, ale mam nadzieję, że się uda i zobaczymy się już niebawem. Pozdrawiam serdecznie DIIM2 i zapraszam na Samosa, jeśli chcecie. Do zobaczenia.